Pò mòjémù to szkùtnik to je taczi człowiek, co robi drzewiané bôtë, nié? A dzysô do mie fùl lëdzy zwòni, co ùwôżô, że szkùtnik to je taczi jakbë lepszi përznã stolôrz, taczi dokładniészi, nié? No ale nie ùwôżajã, żebë to bëło tak, bò co jinszégò je robic zaszëkã szafã, a co jinszégò je bôt. Je fùl różnëch metod, bò tak, òd tëch nôstarszich, nié, to bôtë sã bùdowało z délów pò prostu, nié? To mòglë bëc bôtë bùdowóné karwél, czëli na stik deski, bôtë bùdowóné z zalożenim, tak jak kaszëbsczé bôtë, nié? Pòtemù je jesz fùl jinszich technik z délów z drzewa, taczégò litégò drzewa, nié? Dzysô corôz barżi ten bôt je ze sklejczi, nié? To je jesz co jinszégò. A kùpisz arkùsze sklejczi i z tegò robisz bôt. Dzysô baro w módze jidą i òne nawet te bôtë są lepszé òd plastikòwëch, to je, to sã rzecze na to pò pòlskù łodzie z obłogów, nié? Czëli bierzesz cenëchno, taczi jakbë fòrnir, nié? Robisz kòpëto, czëli fòrmã tegò jachtë, co të chcesz zrobic, czë tegò bôta, i pôrã warstw tëch òbłogów òbklejôsz. To dôwô bardzo mòcny, bardzo dobri kadłub. No i tëch technik terôz bùdowónëch z drzewa je fùl, nié? To trudno, to jaż bë nie szło òpòwiedzec tu w krótczim tim, na czim to pòlégô. Są te òbłodżi, co më gôdelë, to są diagònalnie ùkłôdóné, czëli kòżdô warstwa do kòżdi warstwë pòd jaczims kątã, nié? Są wzdłuż ùkłôdóné, są nôrozmajitszé, nié? I to wszëtkò, kòżdi spòsób to je jinszô robòta. Z bôtã drzewianym, a jesz tim robionym tradicyjnie, tak jak kaszëbsczi pòmarinka abò cos, je, pòza tim, że të to zrobisz, to je wiôldżi tôczel z ùtrzimanim tegò, nié? A bôtë plastikòwé, tak jak te desczi, co më tu widzymë, te déle, to ni ma żódnégò kłopòtu. To całé mòże òb zëmã stojec, temù sã nick nie stónie, wëmëjesz to përzineczkã wòdą i na wòdã, nié? A tegò drzewianégò të mùszisz skrobac, malowac, mùszisz wzerac, czë dze nie gnëje, czë gdzes szadé sã déle nie robią, tak że tegò je fùl różnëch robót z tim.
Ten bôt je dosc prosto bùdowóny, bò òn je, bùrtë są z prostëch sztëków sklejczi, nôprzód wërysowóné te bùrtë, sklejoné, bò sklejka nie je tak długô jak ten bôt. Pòtemù przëbiôté do przédny stewë i mómë taczé dwa pasë sklejczi przëbiôté do przédny stewë. Pòtemù to je òbdżãté, westrzódk je wstawiony taczi szablón, żebë to, i te kùńce tëch sklejk przëbiôté do pawężi, czëli do tegò déla, co je tam, nié? Pòtemù òdwróconé to do górë nogama wszëtkò, wstawionô lisztwia tu na dole, ten, i nóto prostô sklejka przëbiôtô i òberznónô. I to je w zasadze ten bôt skùńczony. Drzewiany bôt z délów, ta sklejka je cenëchnô i òna sã letkò gnie, nié? Czej të robisz terôz kùter, bùdëjesz, co mô 5-centimetrowé plónczi, nié? Czë te déle. Të to mùszisz w parownik włożëc nôprzód, czej të to chcesz wëdżënac. Parëjesz tam pôrã gòdzyn, pôrãnôsce gòdzyn, czej je grëbi dél, nié? Zależi ju jaczé drzewò. I të tegò mòżesz wëdżic do tegò ksztôłtu, co të bë chcôł miec. No i wëdżinôsz, pòtemù òpasëjesz, no i wmòntëjesz gò, nié? Czë robisz të zôs tam jinszé te bôtë z tëch òbłogów, no tej ten fòrnir sã czësto letkò gnie, nié? Tam im barżi nowòczesnô metoda, tim dlëżi kòsztô przëgòtowanié do tegò, jak robienié samégò bôta. No przëzdrzë so, tu je dobrze do widzeniô je, że te jegò bùrtë, to. To je prostô sklejka, nié? Prostô. Mô prawie lisztwiã tam, do ti lisztwë je przëbiôté to dno, nié? I lisztwiã ù górë, do ni je przëbiôté to. Czejbë tu nie bëło szpachlowóné, nié, tej të bë wiedzôł, że tu den wen, të bë nawet terôz téż gùzc, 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 nié? I to je tam pò prostu ta sklejka przëbiôtô, a pòtemù to łączenié przëkrëté tą lisztwią, nié? No i to je bardzo prosti ten bôcyk. Taki kształt łodzi się nazywa szarpi.
pò szkùtniczemù, czyli to jest płaskie dno i proste burty, nie? Potem następny kształt z angielskiego to jest już skipjack, to jest dno jest z dwóch płatów trochę tak zrobione, nie? No a potem są okrągłe kształty najróżniejsze. Jô robiã tu przewôżnie bôtë, bò téż nié wszëtczé, taką metodą, że tak jak jô wama gôdôł, ta bùrta, ta bùrta, przebitô do stôwë, przebitô do tuwò, rozpiartô tu pò prostu jaczims tak rozpòru tam òd jedny bùrtë do drëdżi, òbróconé to wszëtkò do górë nogama i na to przebité dno. I tak pòwstónie skòrëpa, a pòtemù w to skòrëpã jô stôwiajã wrądżi. Wrądżi są pò skòrëpie robioné. Je téż takô metoda, że të ùstôwiôsz te wrądżi, nié? I pòtemù to òbsziwôsz, nié? Ale na przikłôd taczi richtich tradicyjny kaszëbsczi pòmarink béł robiony wiedno tak, że wrądżi bëłë pòtemù wstôwioné, nié? Tak że to je, czej të bë sã tak w to wgrizł, to je lżi. Czasã sã robi tak bôtë, że bùdëje sã to skòrëpò nié na fardëch wrągach, le na szablonach wrągów. To je wërznóné z jaczégòs tam bële gòwna, bële sosnowëch délów te wrądżi. Na tim je zbùdowónô ta skòrëpa, a dopiérze czej ta skòrëpa je fardich, tej wstôwiô sã te wrądżi. No i terôz, czë to je taczi kształt ò kadłuba zrobiony, czë pòtemù są wstawioné te wrądżi, no tej pòtemù je jesz dek dodóny, to tu dodóné te wszëtczé listwie, te wszëtczé dodatczi, lawa, szwôrtkasta. Wiész, co to je szwôrtkasta? To służi do, bò to je bôt pòd żedżel. Òn mùszi jic pòd żeglama, a żedżel wiedno bôt spichô na bòk, nié? Bò kòżdi to rozmieje, że z wiatrã bôt żeglô, a mało bôt. Rzucysz na wòdã stôri bót i òn mdze z wiatrã sã pòsuwôł. Ale terôz ten kùńszt żeglarsczi to je pòd wiater żeglac, a nié z wiatrã. No i do tegò nie dô radë żeglac pòd wiater bez ti szwôrtkastë i ti szwôrtë. W kaszëbsczich bôtach ta szwôrta bëła drzewianô wiedno, to je aluminium. Tak że to są téż różné rozwiązania. Są bòczné szwôrtë, są własnie taczé sztekszwôrtë, czë bënë w bôce wstawioné. Je tegò dosc fùl.
Kaszëbsczé bôtë przódë laty bëłë wiedno dąbòwé, nié? Wiedno dąbòwé. Pòtemù terôz sã bùdëje przewôżnie z tegò mòdrzewia, ale to sã bierze stąd, że przódë laty ten bôt béł bardzo drodżi, a dąb je, szczególnie w taczim ùżiwanim jak kaszëbsczé bôtë, to bëło na zôlo je wëcygóné z mòrza na strąd i dërch cygnoné pò piôskù i to te déle sã scérałë. I do tegò mòdrzéw béł gòrszi, dąb béł lepszi, òn sã tak nie scérôł. Ale a terôz temù sã bùdëje z tegò mòdrzewa, że i corôz mni sã bôtów wëcygô na krôj i scygô, to przewôżnie na wòdze stoji. No a cena dąbù to je trzë razë wikszô jak cena mòdrzewia. Bò mòdrzéw je w hùrtowniach, to je jedna cena na sosnã, świerk, mòdrzew, to je jedna cena w zasadzie. I to je takô cena dzysô chëba gdzes midzë 2 a 3 tësące. A dobri dąb to pòtrafi przekroczëc 10 tësący, nié? A tak za 7, 8 téż dostóniesz dąb, nié? No to w mòjim założenim to bëło jak nôwiérniészé pòwtórzenié pòmarinka, nié? To sã wzãło stąd, że dzysô te drzewiané bôtë to wikszosc to mòtór, to tamto, a jô chcôł zrobic taczi bôt, jak tu Kaszëbi gôdelë pòmarink, bò pòmarink to béł bôt do łowieniô z òpen strądë, spichóny na wòdã, szesc chłopów abò czasã nawet òsmë na rémach, wëchôdelë przez prësk, dali gdze je miészô dënëga, stôwialë maszt, stôwialë żegle ë bieżelë tam, gdze mielë jadra, gdze mielë rozstawioné sécë. No i taczi bôt jô chcôł zrobic. Głównô pòdstawa do zrobieniô tegò bôta to bëłë stôré zdjęcia. Tëch zdjęc pòmarinków na strądze je dosc fùl, bò w nëch czasach, czej te pòmarinczi bëłë ùżiwóné na strądze, to bëło ju fùl létników na strądze. A létnicë to ju mielë aparatë fòtograficzné, pòcztówczi i tak dali, i to wszëtkò. I tëch zdjęc pòmarinków je dosc, dosc wiele. No i Z tëch zdjãc jô zrobił planë jegò. Richtich pòmarink to pòwinien bëc tak 8,5 do 9 métrów. Ten mój mô 8,80, nié? No i co tu wicy gadac. Je to, wersji pòmarinków bëło pôrã, w zasadze òne sã różnëłë blós szwôrtkastu. Bëłë różné szwôrtë dôwóné. Zaczãło sã òd bòcznëch szwôrtów, a skùńczëło na taczi szwôrce, jak më mómë.